Przyniosłem pieniądze na ulepszenie twojego warsztatu.
Stokrotne dzięki. Naprawdę jesteś dla mnie zbyt uprzejmy.
Twoje dzieła są warte tych pieniędzy.
Potrzebuję jeszcze kryształu painitu.
Słucham?
Painit to minerał, bardzo rzadki w moich stronach, a tutaj zapewne niemożliwy do dostania. Wytwarzam z niego soczewki, a pył mieszam z moimi miksturami.
Ech, zobaczę, co da się zrobić. Painitu nie znajdę od tak, jest za rzadki. Będę musiał go poszukać u kupców w Novigradzie.
Najlepszy skład towarów w Novigradzie. Proszę się nie pchać, dla każdego starczy.
Przecież się nie pcham.
I bardzo dobrze. Kultura osobista ponad wszystko.
Zobaczmy.
Zapraszam, zapraszam!
Co tam masz? Bywaj. Widzę, że praca wre.
O tak! Zleciłem wykonanie odpowiednich narzędzi rzemieślnikom z Novigradu. Sporo sobie za nie policzyli, ale przynajmniej mogę na poważnie wziąć się do roboty. Stworzyłem kilka nowych run, glifów i schematów. Rzuć okiem, może wybierzesz coś dla siebie.
A ja mam dla ciebie painit.